Palę znak.
To sam jeden na B.
Na
Sobie zaraz.
Skąd?
Z szóstki.
Okay. Zamku.
Co?
Podejdź sobie jeden górę.
Wziął bombę na alce.
Szukajcie kontaktu zaraz w dwójkę.
Dobra, idę.
Jakie tempo.
Dwóch na B.
Gaszę czego?
Do piachu. Przeskoczył, nie wiem. Zabiłem go, nie. W piachu jest. W piachu jeden, w piachu jeden.
Jest piach cały czas. I długa.
No kurwa mać!
Panowie, no.
Czy będzie... Co to kurde jest? Pago? Też bił na serwer?
Ja dostałem trzysta heada.
<laughs> Tak już trzy fragi, ty, no to jest wariat.
Ale dostałem! To jakiś klan jest.
Tam ładnie ten.
Ale dostałem w ryj takiego totapa, że szok.
Ej, Lechu, sorki, ale ja dostałem od razu heada i nie wiem, jak kasku założyć. Wow!
I z trupa.
Ostatni.
On ma, on ma, on, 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 On wybiegł z trupa i...
Mama tam. Sajo, wyjdziesz krosa. Przeskoczył, tak?
Kurwa, no nie mogę się... Tak, przeskoczył.
O, dostałem.
Patrzę okno.
Ja idę do trupa. siedem.
Mhm. Patrzę ci okno, żeby ci nie wyszedł.
Dobra.
Patrzę tylko bramę.
On na gali jeszcze siedzi, wchodzi galo dopiero.
Ja z dołu ci do ciebie podchodzę.
Pago na plecy gala robi.
No, gala.
To dostał za łupy przez mur? Dwóch B S-ie. Przechodziło dwóch do B S-a. Ulala, Mateusz.
Nice.
Mamy snajpera w drużynie.
Drugiego. Albo trzeciego, czwartego, piątego, są sami snajperzy teraz.
No. No, sami snajperzy w sumie są, dokładnie.
Trzeba budować psychikę.
Ale powiem wam, że comeback i teraz nie pikuj, poczekaj na mnie.
No, ja czekam aż dasz flesza.
Ja nic, nic nie słyszę, Pago, oni czekają na gali.
Mieć cały czysty środek.
Aha.
Czekają na galerii.
Jest gala jeden.
Sorry, Sajo, ale ja wiesz.
W pokoju gra tam.
Ej,
Czekają na galerii. Mid jeden, mid jest na środku jeden.
Dwóch standard.
Standard.
Jeszcze jedno standard.